Cześć, witajcie moi drodzy serdecznie na kolejnej recenzji. W dniu dzisiejszym będzie zupełna nowość. Zupełna nowość, która trafiła jakiś czas temu, czytaj dwa trzy tygodnie, do polskich sklepów i sklepów internetowych. Mianowicie są to nowe, zupełnie nowe koncentraty, które służą do tworzenia własnych liquidów, własnych mieszanek, aczkolwiek jest to w sumie samo w sobie już mieszanką, więc te aromaty, te koncentraty można wapować samemu. Mianowicie mowa tutaj o Shot Concentrate. W dzisiejszym odcinku idzie jako pierwszy koncentrat, który rozrobiłem, który jest dla mnie po prostu boski. Jest to ciastko cynamonowe, So Cinnamon. Może w skrócie nieco o samej, samej buteleczce. Jest to butelka trzydzieści mililitrów koncentratu. Jej koszt to w granicach trzydziestu, czterdziestu pięciu złotych, cena tak bardzo się waha. Natomiast za trzydzieści mililitrów koncentratu takiej jakości, e, takiego smaku, myślę, że naprawdę warto. Niektórych ta cena może przerazić, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo wyśmienite, co za chwilę zobaczycie. E, powiedzmy sobie, co na tym, na tej buteleczce jest napisane, no bo to jest pierwszy produkt na kanale, więc troszeczkę sobie opowiemy. E, oczywiście koncentrat trzydzieści mililitrów, mm, sugerowane dozowanie od sześciu do dziewięciu procent, no i czas oczekiwania sugerowany przez producenta to jest siedem dni. E, ja odczekałem na swój liquid trzy dni, bo już się po prostu nie mogłem doczekać. E, po samym zapachu koncentratu, ale również rozrobiony z, w bazie, jest naprawdę super. Z drugiej strony mam oczywiście e, od do kiedy trzeba to spożyć, numer serii, kod kreskowy, no i oczywiście e, producent, polski producent, tak, żeby nie było. E, no cóż, odkręćmy sobie, buteleczki są fajne, mięciutkie. E, klasyczne butelki, do tego nie ma co się tutaj nad czym się roz, rozwodzić, tak, zwykła plastikowa butelka. No ale zobaczmy. No i w zapachu powiem Wam, że czuć, jak kiedyś może mieliście okazję jeść takie mm, chlebkowo, chlebkowe pałeczki, takie cynamonowe, czyli cynamon, brązowy cukier, świeża, upieczona taka pałeczka chlebowa. No pachnie to identycznie. Ewentualnie są takie zakręcone bułeczki sprzedawane w dwu, dwie sztuki, e, cynamonowe. No kurde, pachnie to po prostu niesamowicie. Ja tym się jaram. Naprawdę. I rozrobiłem sobie to w trzydziestu mililitrach bazy. E, mocy nie powiem. <laughs> E, gęstość trzydzieści na siedemdziesiąt, oczywiście z przewagą gliceryny. No i tutaj, tutaj już delikatnie się ten smak zmienił, znaczy ten zapach się zmienił, bo ten cynamon jest bardziej wyrazisty. Te ciasteczko delikatnie mniejsze, delikatnie się schowało, ale cynamon jest naprawdę bardziej wyrazisty. Zobaczmy delikatnie smak, jak to będzie smakować.
No w smaku to czuć słodycz, jakby tam nawalone było nie wiadomo ile sweetenera. Nieważne. Przejdźmy do testów. E, Smoan Trabox oraz Pharaoh R D T A. Tak? R D T A. E, od D G Flavor. W środku mamy Braida. No i zobaczmy. Mm. Ten smak jest tak dobry, że po prostu się rozpływam. Stoi u mnie trzy dni. Wapowa-, zwapowałem już od dzisiaj, tak naprawdę jest godzina czternasta. No prawie pół butelki. Nie oderwę się od niego nigdy. Ogólnie ja strasznie szukałem cynamonowych smaków, ciasteczkowych smaków. Przewapowałem mnóstwo liquidów, mnóstwo aromatów, po prostu jestem już człowiekiem wybrednym. No taka menda jest ze mnie wybredna, no niestety. E, I powiem Wam szczerze, że jak na razie zapowiada się całkiem nieźle. Mam całą torebkę tych aromatów od Shot. Będę na pewno je wszystkie testował, na pewno wszystkie nagram recenzję wszystkich tych aromatów. Mianowicie na to, to ma naprawdę ode mnie dużą okejkę. Props dla producentów za coś takiego. E, wszystkie aromaty wąchałem, naprawdę pięknie pachną, ale zobaczymy jak w smaku, bo wiadomo, zapach nie zawsze odzwierciedla smak. Dlatego też musicie troszkę poczekać, bo muszą odstać. Ja nie robię wszystkich naraz, robię sobie partiami, żeby po prostu to wywapować, bo później będzie stało, zepsuje się i będzie po prostu do wyrzucenia do kosza. Jeśli chodzi o te liquidy, macie link w opisie, gdzie można je zdobyć. Teraz trwa taka delikatna promocja, więc myślę, że warto je spróbować. Cena jest może delikatnie wysoka, ale naprawdę warto. To tyle na tej recenzji. Pozdrawiam serdecznie. Do następnej recenzji. Trzymajcie się. Jeżeli macie jakieś propozycje, piszcie oczywiście w komentarzach. Cześć!